RUCH TV, oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Dobry, tu Adler, drodzy kibice najwspanialszego klubu we wszechświecie. Fest ciężko mi to godać, ale niestety namierzyłch, że jakeś hachmynty prōbujōm włazić na patyncie na szpile Ruchu. Rozumiecie to? Dlatego musimy coś z tym zrobić, ale tak, coby żŏdyn kibic Ruchu niy ucierpioł na tym. Biera wŏs tera na Tour de Cicha 6 i wszystko wōm pokŏża. Pōdźcie! Sōmy ôd strōny Alei Bojownikōw. Dobrze kojarzycie ta droga, jak idziecie z Bahnhofu abo ze szynku. Wpadŏcie na sztarcie na kasa numer 1, we kerej kupicie ino bilet. Zarŏzki ôbok mōmy wejście numer 1 i 1A, we kerych sōm po dwa kołowroty, do kerych możecie podleźć bez karty kibica lub karnetu. Pamiyntejcie, że musicie mieć przi sobie dokumynt potwierdzajōncy tożsamość. Przełażymy do wejścia numer 2, we kerym działajōm wszyjske trzi kołowrotki. Tukej mogōm wleźć ino ôsoby, kere majōm aktywno i nabito karta kibica abo karnet. Sam widzicie kasa numer 3. Jeżeli mŏcie jakikolwiek problym ze kartōm abo biletym, możecie podleźć i ôtrzimŏcie informacyjõ i niezbędnõ pōmoc. Dla tych, co bydōm wracali z kasy informacyjnej, bydzie ôsobne wejście, także niy nerwujcie sie. Sam mŏcie wejście numer 3. Ino aktywne i nabite karty kibica i karnety. Terŏzki kasa numer 4. Ino bilety. Ôd Alei Bojownikōw mōmy jeszcze wejście numer 4. I sam tyż możecie wleźć bez karty kibica lub karnetu. Pamiyntejcie ô tym pierōńskim dowodzie. Sōmy tera ôd strōny DTŚ-ki. Sam mŏcie kasa numer 9, we kerej kupicie ino bilety. Zarŏzki ôbok mōmy wejście na sektor rodzinny. Kaj mōmy dwa kołowroty do ôsōb z nabitymi i aktywnymi kartami, do ôsōb bez karty kibica i karnetu bydzie ôtwarte dodatkowe wejście. Na trybuna gōrno i dolno wejdziecie przez te kołowrotki. Jedyn z nich do ôsōb, kere niy majōm karnetu abo karty kibica, a drugi do kibicōw z aktywnōm i nabitōm kartōm. Trocha dalij mōmy kasa numer 10, we kerej załatwicie kōmplet. Wyrobicie karta, kupicie karnet i bilet. Na samym kōńcu, tam bliżyj Morisu, mōmy kasa numer 11, kerŏ bydzie kasōm informacyjnōm dokładnie tak samo jak kasa numer 3. Na kōńcu, abo i na poczōntku, wejście do chopcōw z dziesiōnych. Sam mōmy dwa działajōnce kołowroty do kibicōw z aktywnymi kartami. A do tych, kerzy karnetu i karty kibica niy majōm, bydzie ôsobne wejście. Jŏ już wjechoł na parking i pōjda sie abo na jedynka, abo na trybuna. Ale i tu, i tu musza pokŏzać potwierdzynie i dokumynt, bo przeca niy ôdbijōch karty, niy? Dziynkujymy, żeście sōm z nami na szpilach u siebie i na wyjazdach. Bardzo wŏs prosza ô wsparcie i zrozumienie. Razym to szafnymy. Widzymy sie na meczu z Wigrami. A jak spotkōm kogoś, fto bydzie chcioł wleźć na patyncie, to...